Witam bardzo serdecznie w czytaniu na Nów w Wadze. Do tego czytania zapraszam Wagi. Nów w Wadze, jak każdy nów, ten również symbolizuje nowy i świeży początek dla nas, więc ustalamy sobie nowe intencje, nowe pragnienia, nowe marzenia. W tym nowiu skupiamy się na odzyskaniu utraconego poczucia równowagi, leczymy rozdrapane rany i robimy nowe plany. Tak? Dzień dobry, witam wszystkich. Ja nazywam się Justyna Brońska, zajmuję się oczyszczaniem energetycznym, czytaniem z kronik Akaszy, oczyszczaniem systemów czakralnych, oczyszczaniem czakralnym też, czytaniem z kart Tarota. Wykonuję rytuały Nowiu, pełni oczyszczające, separacyjne, także bardzo serdecznie zapraszam Ciebie, jeżeli masz ochotę skorzystać, to bardzo serdecznie zapraszam. A teraz zobaczymy, co energia Nowiu przyniesie nam dla Wagi. Dobrze, co energia Nowiu przyniesie nam dla Wagi? Och, ta waga, waga. Och, ta waga, waga ciągle żyje w chmurach, tak? Tak, waga jest to trygon powietrzny, więc jest to taka istota, że ograniczać raczej nie warto, bo się nie da ograniczyć. No i dobrze. Co my mamy? Jeżeli chodzi o wagi, to stabilizacja finansowa by się tutaj przydała bez wątpienia. Poprawa komunikacji, tak? Waga się powinna otworzyć na to, co ma do powiedzenia i na bronienie swoich racji, bo wagę jest bardzo łatwo wytrącić z równowagi, jeżeli ktoś ją skrytykuje, a już nie daj Boże niesłusznie, no to wtedy ona po prostu odcina cały świat, zamyka się w sobie, ucieka i jest po prostu jak zraniony kot, leży, liże rany i wtedy znowuż bardzo ciężko wrócić do tego, co wykonywała, czy jakie tam plany swoje miała. Jeżeli chodzi o wagę, to waga jest skupiona w tym momencie na jakichś swoich planach, planach, które budują jej przyszłość i pomagają postawić jakieś fundamenty w swoim życiu. Pokazuje się także, że jest dobry to kierunek, bo odnosi sukcesy zarówno na polu zawodowym, jak i finansowym. Tak jak powiedziałam, waga powinna zawalczyć o swoją możliwość wypowiadania się, bo waga nie potrafi walczyć o swoje zdanie. Jak ktoś wadze coś tam powie, skrytykuje, to ona cichutko ucieka, zamyka się, popłacze sobie w środku, ale nie powie tego, co na przykład powinna powiedzieć, żeby obronić siebie. Natomiast jeżeli chodzi o wagi, które są w związkach, to tutaj się pokazuje no, bardzo fajna, ciepła relacja. Gdzieś jakieś niedopowiedzenia, być może właśnie ze względów tych komunikacyjnych, gdzie ktoś coś powiedział i nie bardzo mi się to podoba, ale nie bardzo też chcę odpowiedzieć, co mi się nie podoba. Natomiast jeżeli chodzi o wagi, które są samotne, to tutaj mi się pokazuje jakaś sytuacja, że stoi ktoś na Twojej drodze, tylko Ty cały czas uciekasz, odwracasz się i nie bardzo chcesz o tym w ogóle gadać. Więc no ciężko będzie tutaj cokolwiek zbudować czy zrobić, jeżeli Ty sama, wago droga, uciekasz od tego, co na Twojej drodze dobrego staje. Moja droga wago, dobrze by było sprecyzować swoje zamiary na jakiś określony kierunek, jeden, bo tak po prostu trochę tu, trochę tam, nie bardzo Ci to przynosi efekty i robisz się osobą zagubioną. Nie masz wtedy ani żadnego potencjału finansowego, ani zawodowego, za dużo na głowie, przemęczona jesteś i to po prostu prowadzi do rozstroju Twojego organizmu, do totalnej destrukcji. Więc jeżeli chodzi o plan działania, droga wago, to należy podjąć jakieś konkretne decyzje, bo masz po prostu za dużo na głowie. Teraz tak, jeżeli chodzi o finanse, to tutaj się pokazują no, jakieś dość niefajne sprawy, bo jest utrata kontroli nad tymi finansami. Takie jakby wsparcie będzie potrzebne, żeby to wszystko przywrócić do równowagi. Nie chciałabym tu takich rzeczy opowiadać, ale być może ktoś, kto pojawi się w Twoim życiu, będzie też takim wsparciem dla Ciebie, ktoś, kto pomoże Ci wyprostować Twoje sprawy, ale Ty przed tym wszystkim uciekasz. Natomiast jeżeli chodzi o wagi w relacji, no to one się zamykają, uciekają i ciągle wszystko zaczynają same, tak? Więc droga wago, jeżeli Ty nie weźmiesz się za siebie i nie nauczysz się żyć w relacji, w związku, to Ty ciągle będziesz na początku, ciągle będziesz na takim etapie, że zaczynasz i wszystko Cię potem przerasta. Więc tutaj, moja droga wago, no jest początek nowy, tak, w relacji, bo nie wiem, bo się pokłócisz z mężem, bo się pokłócisz z chłopem, bo Ty się pokłócisz z żoną. I znowu zaczynacie coś od nowa, zamiast rozwiązać. Po prostu problem jest zepchnięty, zamiast go rozwiązać. Natomiast waga, która tutaj jest osobą samotną, ona cały czas rozpatruje te wszystkie rany, które zostały jej zadane wcześniej i no nawet nie chce spojrzeć na kogoś, kto stoi obok niej, kto wyciąga rękę do niej, bo jest wielce urażona i dumna i ona nie będzie od nikogo brała pomocy, bo przecież ona potrafi wszystko zrobić sama. Ha! Dobra. Moja droga Wago, czego unikać w najbliższym czasie powinnaś, tak? Czego powinnaś unikać? Powinnaś unikać kłapania dziobem, żeby nie gadać bez sensu, bo to nic dobrego Tobie tutaj nie wprowadza. Wręcz przeciwnie, może Ci przysporzyć sporo problemów. Podejmowania zbyt pochopnych decyzji. Nie rób wszystkiego na łapu capu. Nie rób tak po prostu, bo coś Ci się wydaje, że tak będzie lepiej, to tak będzie. Jeżeli masz wypracowany system do tej pory i on Ci się sprawdza, to bądź z tym systemem na razie. Pracuj z nim. Nie rzucaj jednego na rzecz drugiego bez zastanowienia się. Bo tutaj możesz sobie przysporzyć problemów, które Cię po prostu przerosną i nie będziesz wiedziała, jak za bardzo z nich wyjść, chociaż pewnie z nich wyjdziesz, bo jesteś osobą zaradną, ale niepotrzebne są takie emocje, których tak w zasadzie można tak naprawdę uniknąć. Jeżeli chodzi o wagi w związku, to czego unikać? Bosowania. Nie bądź najmądrzejszą osobą w relacji. Nie przerzucaj wszystkiego, że Ty masz rację, że od Ciebie wszystko zależy. <clears throat> No bo czasami tak nie jest. Natomiast jeżeli chodzi o wagi, które są samotne, to tutaj czego nie robić? Nie unikaj wejścia w relację, bo obok Ciebie stoi osoba, która jest Tobą zafascynowana, ale Ty z jakiejś przyczyny no po prostu mówisz gorzkie nie. Poczekajcie, bo aż mi w gardle zaschło. Dobra, drogie wagi. Ja tutaj wybiorę dla Was runę, która wesprze Was w najbliższym czasie i która będzie mogła Wam troszeczkę, że tak powiem, podreperować Waszą energię. I dla Was to jest runa Petro. Prawo przyczyny i skutku, czyli powiedziałabym tak zwana karma, tak? Co zasiałaś, to otrzymałaś. Mówi też o wewnętrznej mądrości, czyli tak naprawdę wiesz, jak to wszystko rozwiązać, znasz swój kierunek, ale nie do końca do niego idziesz, tak? Runa ta też mówi o ufności. Zaufaj swoim działaniom, zaufaj swoim wierzeniom i temu, co po prostu jest w tobie.
Następnie wybiorę dla Was kamień, z którym możecie przez ten czas pracować i ten kamień to jest selenit. O, widzicie? <laughs> Zobaczcie, tak wygląda selenit, akurat go tutaj posiadam. Piękny selenit. Selenit emanuje energią błękitu dosłownie, czyli na przykład, nie no, błękit to chyba nie jest, w kolorach nie jestem mocna. Dobra, to popatrzcie, jaką energią emanuje, żeby to można było jakoś tam zobaczyć. Co taki selenit wnosi? Selenit pozwala Ci się skoncentrować, tak, na określonych Twoich działaniach i myślach. Nie rozprasza Cię, więc ten selenit jest dobry do tego, żebyśmy mogli w końcu poprawić swoją zdolność koncentracji. Selenit poprawia również procesy komunikacyjne pomiędzy nami, a pomiędzy Tobą, Wago, a innymi ludźmi, tak? Bo ludzie się zazwyczaj komunikują i opowiadają o tym, co im czasem potrzeba, a czego nie. Co jeszcze? Selenit jest bardzo, bardzo dobrym kamieniem, jeżeli musisz poprawić swój stan, nie wiem, w oczu, uszu, ust, wszystkiego, co jest związane z mową. Też poprawia właśnie zdolności oratorskie. Jeżeli chodzi o runę, tak, to ja sobie runę rysuję zazwyczaj tutaj na nadgarstku i pamiętajcie, żeby run nie tatuować, bo run się nie tatuuje, więc taką runę możecie sobie narysować. Jeżeli nie chcecie jej rysować, możecie ją na przykład narysować na takiej małej karteczce, schować do portfela, czy schować do pokrowca telefonu i nosić przy sobie. Energia zarówno tej runy, jak i tego kamienia bardzo, bardzo Wam pomoże. Wiecie co, selenit ma jeszcze tutaj takie malutkie, on jest taki nierówny i w momencie, kiedy wcierasz palca w ten selenit, tak, kiedy wcierasz energię, ten selenit wchodzi dosłownie, energia selenitu łączy się z energią Twojego DNA i ona po prostu zaczyna mocno, coraz mocniej pracować z Twoją energią. Także drogie wagi, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam Was bardzo gorąco na rytuał Nowiu, który odbędzie się 25 września. Liczba miejsc ograniczona, więc zapisy przyjmuję do 24. I zapraszam na ponowne czytanie, które odbędzie się pewnie koło pełni. Do zobaczenia.